Halo, halo, cześć. Ja jestem Chris. Siemano. No i dzisiaj zobaczymy, co dalej. W poprzednim odcinku wylądowaliśmy na tej cudnej planecie. Rozbudowaliśmy tutaj naszą bazę. Podłączyliśmy nasze tutaj panele słoneczne w tym miejscu. Dzisiaj zobaczymy, jak one funkcjonują. Spróbujemy zrobić też coś ciekawego, trochę rozbudować naszą bazę. Ale najpierw jeszcze idziemy w Explore, więc e, tutaj może spróbujmy sobie jeszcze to ładnie ogarnąć i lecimy. Spróbujmy... Op, sorki, to jeszcze może spróbuję zostawić te elementy, te nasze surowce. O, o, hyp. Dobra. I lecimy. To co, widzowie, w którą stronę idziemy? Bo myślałem najpierw, żeby poszukać czegoś ekscytującego, co moglibyśmy wykorzystać w jakiś sposób. Mieliśmy iść w tą stronę, na początku tu zebraliśmy surowce. To może spróbujmy się rozejrzeć właśnie w tym kierunku. Hop. Czy wszystko się nagrywa? Wszystko się nagrywa. Dobrze. No i jak zwykle. Rurki tlenowe się skończyły. Spróbujmy sobie ich dorobić. A nie, mam jeszcze tu zapas, ale i tak doróbmy. Czy co, ja zobaczę, czy się nagrywa, bo... Nagrywa się. Dobrze. Dobra, to lecimy. Lecimy sobie, lecimy. Hyc. Tu widzę, że... O, jest coś. Tam byliśmy ostatnio. Jest ta dynia halloweenowa. A tutaj, tutaj widzę, że dużo pustych przestrzeni. Ale właśnie, tu widzę, że jest coś. Idziemy. Chodźmy, chodźmy, zobaczymy, co tutaj jest. O, o, o. Co to jest? Ogniwo zasilane. To nam się może przydać jako chwilowe źródło energii. Widzę, że nas tutaj świat uraczył zasobami właśnie energetycznymi. Tak jak ja właśnie dzisiaj jestem energetycznie nastawiony. Wypiłem sobie kawusię i od samego rana myślę tylko o tym, żeby coś nagrać dla was. Próbujmy. O, góra wielka. Tu myślicie, żeby na nią wejść? Ej, tam coś też jest. Chodźmy tam. Ach. Ech. Nie tak to chciałem zrobić, no ale dobra. No dobra, dobra. No i czemu nie działasz?
O, tu widzę, że jakieś ciekawe rzeczy są. Ej, też jest taka dynia, ale jest inna. Takiej jeszcze nie widziałem. Uuu. Co to, jak to się... Tu się to jakoś używa. Przyciskiem F. Trzymaj. O, rozpadło się, ale są te. Ej, ej, ej. Halo. No, podnieś. No i mi zaraz się pogubi, no. Gdzieś jeszcze jedna spadła. Widzieliście gdzie? Ja chyba już widzę. Tutaj. Dobra, nasionka są dyni. Nasiona twardyni. No dobra, dynia twardynia. Ciekawe. Tutaj, ale ładny kanion. Ale widzę, że tam w środku nic nie ma ciekawego. Ale tu za to coś widzę kującego, jakieś kolce. Dobra, zobaczmy jeszcze to. To są... Co to jest? A, ja już wiem, co to jest. To są surowce. I to bardzo pożyteczne, bardzo pożądane. Więc sobie... O kurde, widzę, że tutaj nie wyrabia nasza machina do kopania dziury. Widzę, że trzeba będzie trochę więcej czasu spędzić nad tym. Hop, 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 hop. Dobra, dobra. O, jest jeszcze jeden. Eee, gitara. Mamy. Udało się. Kurczę, widzę, że to ciężko idzie. No ale wiecie co, warto pamiętać o tym miejscu. Może się tu wrócimy później, jak będziemy już mieć mocniejszy sprzęt do kopania dziurek. Hehe. Natomiast... Ej, musimy uderzyć w Explore, bo tu wiecie co... Żeby coś znaleźć ciekawego. My na początku będziemy właśnie tak grać, że będziemy polegać na tym, co nam się uda znaleźć. O, ślizgiem lecę. Zobaczmy jeszcze te kolce szybciutko pole-, polecimy sobie. Ale tu widzę, że oj, nie będzie to takie proste. Bo tu musimy przejść na drugą stronę, ale dobra. Wróćmy się trochę po tlenu. Eee, dobra. Spróbujmy, spróbujmy szybko, szybciut, szybciutko sobie tutaj śmignąć. Hop, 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 hop. Widzę, że następny surowiec, też dość rzadki. Od razu go bierzemy. Później wam wytłumaczę, jakie to są surowce, co dzisiaj znaleźliśmy. O, o, właśnie, coś nawet nam tutaj się wyświetliło, że zebraliśmy pożądane rzeczy.
No i właśnie już nam krzyczy, kurczę, no muszę tu chyba sobie tlen doprowadzić, bo będziemy biegać w kółko, to nas zaraz dojedzie tutaj brak tlenu. Właśnie, to jest to. W ogóle ciekawostka, o, jak widzicie właśnie już... O, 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 dobrze. Jak widzicie w plecaczku nawet tutaj jest taka specjalna rurka, która nam tutaj pokazuje, sygnalizuje. Eee, dobra, słuchajcie. Hmm. Wiecie co? Myślę, że jakby to zrobić sensownie. Chyba się jednak wrócimy. To będzie najsensowniejsze, żeby trochę ten ekwipunek na razie pozostawić przy naszej bazie. Nie wiem, może jakimś, jakimś sposobem dobrym będzie później cięcie, ale lecimy na razie na żywioł. Zobaczymy. Może, może jak się przyjmie, to sobie pogramy w ten sposób. W ogóle, słuchajcie, jak wam, jak wam tutaj content zorganizować, bo chciałbym nagrać tą gierkę. Myślę ewentualnie nad innymi. Dawajcie znać również, jak, jak tam widzicie, jakie macie wy pomysły, bo to też jest niesłychanie dla mnie ważne. Oj, nie mam, nie mam niestety tych surowców wymaganych. Dobra, widzę, że mam ich tu zapas i spróbujmy cyk. Zrobimy sobie następny tutaj magazyn. Dobra, cyk. No, buduj, buduj. Bo nie mamy czasu. Widzę, że jeszcze jeden ten żółty surowiec. Cyk. Dobra. W ogóle to wiecie co? Ja chyba zrobię albo jakiegoś live'a. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, trochę sceptycznie jestem nastawiony do live'ów, ale jeśli będziecie chcieli, to zrobimy live'a. O czym mówię? No tutaj, jeżeli będzie trzeba przegrindować, bo trochę będzie trzeba, możemy takiego live'a zrobić, albo ewentua- ewentualnie to ja może zrobię taki mocniejszy grind po nagrywkach. No dobra, przyjrzyjmy się, co tutaj udało nam się znaleźć. Znaleźliśmy ogniwo zasilające. To jest element, który pozwala nam takie zasilanie zorganizować. To jest takie krótkoterminowy, ale pozwala nam na szybszą pracę, bardziej efektywną. Znaleźliśmy również to i to, czyli grafit i malachit, jak i również tu z tych przedmiotów będziemy mogli sobie craftować trochę już lepsze konstrukcje, dlatego to, to są pożądane właśnie przeze mnie surowce. Znaleźliśmy też te nasiona twardyni, twardodyni, dynia, twardynia. Dobrze, odłóżmy sobie to wszystko na bok.
Spróbujmy pójść jeszcze w Explore, albo może wiecie co, ja chyba w pierwszej kolejności chcę zobaczyć, co mogę z tym zrobić. Więc weźmy sobie te nasionka i pójdźmy na razie do tej dyni. Zobaczymy, czy ona pozwoli nam teraz coś skraftować. A jak nie, no to będziemy się zastanawiać, co robimy dalej. Chodźmy, chodźmy. W ostatnim odcinku właśnie tutaj tą dynię odkryliśmy, więc od razu spróbujmy ją wykorzystać, bo to jest jakiś właśnie taki element, który jest halloweenowy, tymczasowy. Co tutaj jest? Próbka twardyni i zmutowane nasiono kaktusa jakiegoś. Tu widzę, że można go zamienić na zmutowane nasiono eleganckiego. Ha, splujkowy miód. No, więc ee, obawiam się, że dzisiaj nic więcej nie zrobimy, bo... No, no, no. Mogę? Nie mogę? Ach, nie pozwala mi tu tego użyć. Mogę zamieniać... Ej, na trzy mogę. Próbka twardyni, próbka twardyni, dwa. I co? Mogę? Ej, nie rozumiem. Nie mogę tego podłączyć. Że mogę zamieniać na inne. To tak się wydaje. Ech, no nie, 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 nie działa, nie działa. Ej, może ja czegoś tu nie rozumiem. Czego ja tutaj nie rozumiem? Mogę... Hm. No to jest to. No to jest to. No dlaczego nie mogę? To wygląda trochę inaczej, ale... Hej, no to chyba jest to. Czy mam coś z tym jeszcze? Hej. Tu jest napisane, żebym spróbował to zasiać. No to spróbujmy. Zasiałem? Chyba tak. Dobra. No dobra, dobra. To spróbujmy może jeszcze, póki mamy tutaj pod nosem tą, tą żywicę, czyli właśnie ten surowiec. Hop, hop, dobra. No dobra. Wiecie co, ja zasadzę może, może dwa, żeby sobie rosły. Żebym później nie żałował. Jedno sobie zaniesiemy, zostawimy w ekwipunku, bo powiem szczerze, nigdy tych roślin wcześniej nie widziałem w tej grze. Oj, przepraszam. Eee, I dlatego, i dlatego chcę zostawić je na później, żebyśmy mieli je w ekwipunku na w razie co.
Zobaczymy, czy, czy właśnie będzie można je użyć również później. To sobie odłożymy. To nam się w ogóle nie przydało. No ale właśnie, mamy jeszcze teraz dodatkowo. Ale tu jest bałagan. Może spróbujmy w ten sposób. Hop, hop. I poodkładajmy sobie też tą żywicę tutaj do naszych magazynów. No dobra. Co byśmy chcieli zrobić? Może zobaczmy jeszcze, jak to wygląda w tym dzienniku, bo to są questy, które musimy robić na bieżąco. A dobrze byłoby się ich trzymać. I tutaj mamy nagrody, nagrody i aktywne. Widzę, że aktywne są tutaj surowce. Bierz surowiec złożony, zbierz żywicę, czyli musimy jeszcze złożony zebrać. Eee, uziemienie. Napełnij mały karnister ziemią. Właśnie, zapomniałem o tym, miałem wam powiedzieć. To chyba jest teraz też dość istotne. W tej małej drukarce właśnie znajdziemy tutaj przedostatni element. Mały karnister. Potrzebna jedna żywica. Dobra, hop. Jedna żywica bierzemy i proszę bardzo, robimy, konstruujemy. O, jak szybko. Elegancior. Mały karnister, czyli właśnie taki pojemnik, będzie nam potrzebny do tego, żebyśmy mogli sobie tutaj do naszego tego narzędzia zbierać ziemię, czyli właśnie jeżeli teraz pójdziemy sobie tutaj, zrobimy hop, dziurę, to ta ziemia nam się tu zbiera w tym pojemniczku i będzie ona potrzebna. Później można z niej również robić ciekawe rzeczy, jak i również można ją wykorzystać w ten sposób, żeby robić sobie o takie pagórki śmieszne. Oczywiście tutaj ma ona dużo więcej zastosowań. Moglibyśmy sobie za chwilę tutaj ten nasz teren wygładzić ładnie, co będzie też dla nas potrzebne. Będzie nam A, będzie nam potrzebne, żeby sobie tutaj trochę ten teren zmodyfikować wokół bazy, bo nie chcemy takich dziur. Ale dobra. Mały karnister. Dalej. Co my tu mamy? Aktywne. Napełnij mały karnister ziemią. Musimy go napełnić całego. To słuchajcie, idziemy tu. Chodźmy tutaj. Elegancko. I cały ten karnister musimy zapełnić. Ciekawy content mówili, no. No nic, no. Czasem trzeba dziurę wykopać, no. I właśnie. Udało się. Teraz zobaczmy, co... Ach, trochę mi to tutaj nie pasuje w tym miejscu. Wiecie co? Dajcie mi chwilę. Ja sobie tutaj spróbuję trochę to ogarnąć. O, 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 chodź. Hop.
Hop. Hop. O właśnie, jest trochę więcej miejsca. Mały karnister napełni ziemią. Widzę, że nie dostajemy tutaj żadnej nagrody oprócz bonusu, który zaraz objaśnię, bo są to, jak widzicie tutaj, takie bajty. Bajty pięćset. No dobra. To słuchajcie, może ja wyjaśnię, bo ja już tą grę troszkę pograłem. Natomiast tak, tu mamy oczywiście nasz plecak, ale mamy również taki specjalny plecak. Tutaj taką przybornik. Hop. I w tym przyborniku właśnie możemy robić, a raczej odblokowywać poszczególne przedmioty. Jest ich na razie bardzo dużo, więc nie ma sensu ich objaśniać. Tu widzicie, są to te elementy, które ostatnio właśnie wam przedstawiłem. Natomiast tak, żeby te elementy odblokować, musimy zbierać tak zwane bajty, czyli tutaj właśnie jest nasz wskaźnik. Mamy ich teraz pięćset. To jest właśnie ta nagroda, którą zdobyliśmy. Oj, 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 widzę, że musimy się przesunąć, bo nas tutaj tlenu trochę, trochę nam brakuje. Nie chcemy się udusić, nie chcemy, nie chcemy. Natomiast tak, wracając. Bajty to jest tak zwany exp w tej grze. Musimy go zdobywać, żeby móc właśnie odblokować następne przedmioty. No tutaj przede wszystkim są one widoczne właśnie na czerwono w tym naszym poradniku, przyborniku. No i tyle. No myślę, że będziemy mogli się później w to zagłębiać. Natomiast co ciekawe, zdradzę wam, później sobie zrobimy nawet taką specjalną ekspiarkę, e, taką koparkę tych bajtów, kryptowalut takich. <laughs> Śmiesznie. Zobaczymy później. Ja na razie wiele nie będę zdradzał. Pobawimy się w to jeszcze na spokojnie. Natomiast tak, no w pierwszej kolejności myślę, że musimy uderzyć w Explore, bo chcemy, żeby było tutaj trochę urozmaicenia. No i przede wszystkim musimy naszą bazę rozwijać, co pozwala nam właśnie zbieranie tych właśnie gadżetów, które leżą sobie porozrzucane po całej planecie. Jakby ktoś pytał, geneza jest taka, że te elementy właśnie są pozostawione przez naszych poprzedników, którzy też eksplorowali tą planetę. Oczywiście gramy single player, więc w tej chwili akurat nie są to elementy, że tak powiem, porozrzucane przez innych graczy. To jest tylko tak fabularnie rozwinięte, więc mniej więcej nawiązuje, jak to wygląda. Spróbujmy sobie to tutaj ładnie poukładać. Hop. Wiecie co, ja chyba jeszcze się wrócę po te surowce, które tam zostały, bo zostało ich trochę tych najcenniejszych. Spróbujemy sobie jeszcze te rureczki nasze tutaj, hop, zamontować. Dobra.
I właśnie, i idziemy teraz jeszcze, pójdziemy sobie w tamtym kierunku, a później będziemy się zastanawiać nad innymi rzeczami. Widzę, że jest złożony, czyli ten srebrny surowiec. Musimy go zdobyć, żeby zaliczyło nam questa. O właśnie. O, może przy okazji od razu hop, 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 hyc, hyc, tutaj ładnie go. No ja wiem, że to nie jest pewnie średnio ciekawe takie dziury tutaj wielkie roz, rozwiercać naszym terraformerem, czyli tym narzędziem właśnie. O, o. Tym tutaj. Tak? Tak? Chyba tak. Nie chyba, tylko na pewno. No dobra. Słuchajcie, zobaczmy, co mamy tutaj jeszcze ciekawego. Podstawy, podstawy astroningu. A, astroningu. Rozpakuj natleniacz. To zrobiliśmy. Zainstaluj natleniacz w schronieniu. Podłącz zasilanie drukarki do schronienia. No dobrze, to zrobiliśmy i dostajemy za to przewody, czyli te rurki i bajty. Hop. Jest? Dobra. Przewody nam się przydadzą, jak zawsze. Zobaczmy, co dalej. Chwila na oddech. Podłącz przewody do natleniacza. To też zrobiliśmy i dostajemy za to. A, mały karnister. Mamy już taki, ale... Dobra. Będziemy mieć dwa. Zobaczmy od razu, może go sobie tutaj hop. O, jak widzicie, tu już jeden nam się zapełnił. Jest pełen ziemi. Widać to, że jest taki szary. Świeci zieloną diodą, a ten jest pusty. Więc to też ciekawe, że można je sobie tutaj ładnie obejrzeć. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze. Nagrody surowce. Zbierz surowiec złożony, zbierz żywicę. Zrobiliśmy to. Średni magazyn. Średnia platforma. Natleniacz. Natleniacz? No dobra. I co? Tutaj jest ten natleniacz? Ej, coś nas tu oszukują. Coś nas oszukują, bo miał być natleniacz, a go nie mam. No ale dobra. Mamy tutaj nasze elementy. Naszą tutaj magazynową przygodę. Może spróbujmy sobie to trochę poukładać. Hop. Hop.
No i co? To będzie chyba wszystko. Tak, tutaj widzę, że są następne aktywne questy i ukończone. To są już questy, których już tutaj aktywować nie możemy. Natomiast tak, w tym odcinku to chyba będzie wszystko. Za chwilę spróbuję nagrać jeszcze jeden, trzeci odcinek. Oczywiście spróbuję sobie tu w międzyczasie jeszcze trochę ogarnąć, natomiast ja na tę chwilę się z wami żegnam. Trzymajcie się. Hej, ja jestem Chris, trzymajcie się. Zapraszam do następnego odcinka.